Szybka przebieżka, trzy kilometry z rana, żeby złapać trochę tlenu tajskiego. Pogoda jest trochę inna niż w Polsce, ale jest na pewno przyjemniejsza. A czy będzie komfortowo na meczach? To się okaże. <laughs>
A dużo trenujesz tak ogólnie?
No przed y, mistrzostwami to praktycznie, praktycznie codziennie graliśmy.
Mhm.
Codziennie. Plus jakieś y, rozciąganie.
No.
Poza tym ta siłownia, jeszcze na jakiś E M S wbijałem, czyli na taką elektrostymulację.
Okej.
Kilka razy ostatnio.
Wydolność jest bardzo ważna w teqballu?
No w singlu tak. W deblu mikście myślę, że to jest jakieś siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent singla, czyli w singlu to jest, jest ważne, żeby, żeby ten, ten, ten tlen mieć. Wytrzym-, u nas też jest wytrzymałość ważna.
Okej.
Bo jakby nie, e, nie działamy na jakimś mega wysokim tętnie, ale powiedzmy w ciągu dnia możemy mieć kilka meczów, gdzie jest e, pół godziny jeden mecz, przerwa godzina, półtorej i znowu, znowu powtarzamy taki cykl przez cały dzień.
Okej.
No do, do, do tej pół godzinki trzeba doliczyć jakąś rozgrzewkę i tak dalej, także no, no wytrzymałość, wytrzymałość jest, jest ważna.
Właśnie, ktoś pomyślał, jak to wróci tutaj?
No samo nie wraca.
Janek, mógłbyś zorganizować, żeby to wróciło?
Jak, jak to rusza? Wraca, wraca. Już.
O. Sztos! No. To będzie takie grupowe, ale to zrobimy, o. Siadaj, Marek. Na razie bez flagi.
Widziałem, że te skuterki od stu pięćdziesięciu batów jest wypożyczenie na dzień.
Za cały dzień? No.
Grubo.
Czyli szesnaście złotych, tak?
No.
Skuter.
Drogo.
No, szesnaście pięćdziesiąt.
Drogo.
Prze przegięcia.
Czy może i da radę coś utargować, nie?
Nie no, za, nie no, sto trzydzieści to tak maks, ile można dać.
Tych stu trzydziestu. No max, ja też tak liczyłem budżet.
I to za cały dzień z nawiązką jeszcze.
Ta, i...
I zatankowane do pełna.
<laughs> Do pełna. I połowę oddajesz. <laughs>
Nie, potem już nie myślałem przy tym drugim.
No jak po Mistrzostwach Polski?
Wpytę.
Ty?
Tak, dobrze.
Jesteś zadowolony, że jesteś potrójnym mistrzem?
Jest okej.
Mam motywację teraz, żeby przez ten rok jeszcze więcej pracować nad rozwojem. Spoko, fajnie. Ja w tamtym roku wygrałem, to teraz niech chłop ma też coś z życia, no, z życia Bożego. Ważne, że bez kontuzji tutaj przyjechaliśmy, powstałych na Mistrzostwach Polski.
Dzień dobry. Dzisiaj robimy... Czemu?
No otwieramy worek, tak.
Dobrze, wyjmuj pierwszą rzecz.
Kartka, okej, dwie kartki.
Bidon.
Bidon.
Wow.
Rok temu nie korzystałem. Teraz też myślę, że nie. I ręcznik jest fajny. Podoba mi się kolorystyka.
Kolor. Tak, bardzo ładny, bordowy. No i mój telefon, ale to już... <laughs> I koniec.
Mega!
I nic nie ma już, naprawdę.
Ej, było, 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 poczekaj.
Nie było. Nie.
Proszę.
A, do tego nie widziałem jeszcze. To jest coś nowego.
Widzowie, zobaczcie. Co to jest.
Mocne.
Od razu zakładam.
Robi wrażenie.
No i tyle, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku.
To ci potrzebne jest?
No ja oczywiście nikogo nie lekceważę i do każdego meczu będę podchodzić tak samo skupiona, ale jestem zadowolona. W mikście tylko ta Rumunia nie za bardzo, ale przynajmniej się rozgrzejemy lepiej troszkę.
Okej.
Jak w zeszłym roku. A debel, jestem spokojna, jestem dobrej myśli. Zobaczymy, co będzie.
Oktagon zweryfikuje.
Ci. Tak jest. <laughs> Bardzo nie lubię grać z dziewczyną z Rumunii, z Kingą, ponieważ jest bardzo techniczna i gra i prawą, i lewą stroną i nigdy nie mogę wyczuć gdzie i e, kiedy zaatakuje. Także jest to trudne bardzo, ale no co, trzeba zmierzyć się z każdym.
Temat Brazylijek?
Tak.
A nie wiem, nigdy nie grałam z nimi, więc <laughs> nie wypowiem się. Chyba najbardziej Węgierki i Rumunki zawsze mi się trafiają. Może się trafią Brazylijki, oby się trafiły w dalszym etapie.
Bardziej w dalszym.
Tak, bardziej w dalszym, może w najdalszym. <laughs> Wtedy byłoby najlepiej.
Jak ocenię losowanie grup? No, bardzo fajne. Jedyne, jedyne gdzie widzę... O, akurat nas strzelają. Jedyne gdzie widzę naprawdę takie no, ciężki mecz grupowy to będzie w mikście pomiędzy nami a Rumunami, bo Rumunia to jest jedna z takich wiodących ekip od wielu lat, no i z nimi myślę, że będzie ciężko. Ciekawe losowanie mamy w singlu kobiet, bo trafiliśmy na e, w sumie reprezentantkę Sierra Leone i reprezentantkę, jeśli się nie mylę, Kamerunu bądź Senegalu. Także jest to dość egzotyczne, jeszcze nigdy tych zawodników nie widzieliśmy na turnieju, także będzie ciekawie. Singiel mężczyzn, no to Adrian jest od razu w fazie pucharowej, bo jest rozstawiony. W deblu mężczyzn mamy łatwą grupę, więc akurat na rozegranie się. No a debel kobiet myślę, że też powinniśmy bez większych problemów awansować. Jestem dobrej myśli i tego się trzymajmy.
Niby wieczór, a jest gorąco i tak. Lepiej, że pograliśmy, niż mielibyśmy nie pograć, bo piłka odbija się inaczej.
Jak to inaczej?
Trochę. No trochę inaczej po prostu. Lepiej, jakoś, znaczy nie lepiej, inaczej. Jakoś mocniej ta piłka skacze od stołu, wyżej. Szybciej lata. Dlatego na początku było ciężko cokolwiek zrobić, ale o, dwadzieścia minut i ogarnęliśmy to. Także nic nas nie zaskoczy. Chyba że ktoś.
<laughs>
Poziomem, ale nie stół i piłka.
Słyszałem, że opracowałeś jakiś nowy atak.
No, tak już pracowałem nad nim w sumie to kawałek czasu. Rzadko się grało na e, turniejach tym atakiem, ale myślę, że już jest na tyle opanowany, że można próbować i będziemy to robić.